Dzisiejszy vlog będzie vlogiem z pakowania, tak więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nałożyłam sobie te płatki pod oczy, to jest chyba mój rytuał, że zawsze przed wyjazdami jakby nakładam e, troszkę maseczek. Wiecie, tak się trochę relaksuję. No musicie przyznać, że w takim kolorze płatków wyglądam całkiem śmiesznie. Tym razem leciały takie płatki pod oczy z Isany arbuzowe, bardzo Wam polecam, naprawdę e, fajnie, bo są takie jakby kojące, mega polecajka. I od razu chcę tutaj Wam powiedzieć, bo pewnie będzie to zauważalne dosyć często w tym vlogu. Samopalacz, wiem, przesadziłam z dłońmi. Ogólnie na całym ciele wygląda to fajnie, nie mam plam, ale no niestety o dłoniach zapomniałam. Muszę sobie kupić jakieś rękawiczki, ale już czytałam, że albo soda, albo proszek do pieczenia, albo tam sok z cytryny chyba, że fajnie jakby sobie radzi z usunięciem samopalacza z dłoni, więc będę dzisiaj testować, żeby to usunąć, żeby po prostu na jutro mieć normalne dłonie, bo naprawdę wygląda to fatalnie. Ale chciałabym Wam jeszcze zrobić update cery, bo ostatnio Wam mówiłam, że fajnie, wszystko super mi się poprawiło, a zobaczcie, co mi wyszło na wyjazd. Tak wygląda moja broda. W sensie no już mi się jakby zagoiło. A jest to, słuchajcie, za sprawą Acne Derm, bo naprawdę ostatnio tylko to jakby mi pomaga, jak ja mam jakieś problemy skórne i oczywiście jak mi coś wyszło, to zamiast, wiecie, poczekać, bo nie miałam, skończyłby się ten krem i nie wyciskać, to zaczęłam, wiecie, paluchami wyciskać i e, tak właśnie się dzieje, jak no dotykamy takie różne zmiany skórne, więc nie dotykamy, nie wyciskamy. I na drugi dzień jak zobaczyłam, że wygląda już to oczywiście źle, to pojechałam do apteki i kupiłam Acnederm, bardzo Wam polecam, dwadzieścia złotych, a całkiem fajnie sobie radzi właśnie na takie zmiany skórne. Teraz to już wygląda naprawdę lepiej, ale wracając do tematu vloga, to dzisiaj mamy pakowanie. Ja mam dzisiaj troszkę rzeczy do zrobienia. Muszę też pojechać do Lidla na jakieś takie zakupki, no i będziemy się pakować. Kosmetyki, ubrania, jakieś takie duperele. Tak więc zapraszam Was do oglądania vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i koniecznie też obserwujcie mnie na Instagramie, dlatego że tutaj we vlogu jeszcze Wam nie będę mówić, gdzie się wybieramy. Tam się dowiecie w sumie, gdzie jestem. No i może będziecie mieli okazję mnie tam spotkać, więc zapraszam Was do obserwacji. I przechodzimy do pakowania ciuszków i jak widzicie, wszystkie takie stylizacje sobie tak rozłożyłam, przygotowałam po prostu całe zestawy, żeby wiedzieć konkretnie co, z czym, jak. Po prostu mam wrażenie, że wtedy będzie mi łatwiej dobierać też różne ciuchy. Tak więc bez zbędnego gadania przechodzimy do pierwszej stylizacji. Ona bardziej taka jest na wyjazd, na drogę. Mam mm, tak czarną, w ogóle taki czarny outfitik, fajny, ja lubię tak na czarno. Taka e, luźna, oversize'owa bluza z Bershki. Dalej mam, słuchajcie, taki fajny, mały topik z H and M u. Jak widzicie, wszędzie jest mnóstwo takich małych włosków, więc muszę kupić e, taką rolkę. Nie dość, że ta bluza, zobaczcie, strasznie jakby wszystko łapie, wszystkie te włosy, to jeszcze wiecie, mam koty, więc wiadomo jak jest. A tutaj odkrycie roku, naprawdę uwielbiam te spodenki, odkąd mi przyszły, chodzę w nich praktycznie codziennie. I to są spodenki, słuchajcie, z Shein. Mam taki zestaw, jeszcze do tego jest właśnie czarny staniczek, właśnie, wiecie, do ćwiczeń, czy po prostu tak po domu, właśnie do takich codziennych stylizacji naprawdę super wygląda. Przede wszystkim mega dobre jest to jakościowo, e, bardzo fajnie się dopasowuje do ciała, a na pupie, słuchajcie, wygląda cudownie, naprawdę jestem zakochana w tych spodeneczkach, są Przewygodne. Będzie niedługo mierzymy, to Wam pewnie podam linki do tych spodenek, ale naprawdę jak za taką cenę, to serio jestem mega, mega zaskoczona. No i do tego jeszcze sobie wyjęłam takie dłuższe skarpetki, żeby wiecie, wiedzieć też ile mam bielizny wziąć i tak dalej. Ja po prostu lubię tak sobie dobierać. Teraz chodzimy dalej. Jest to taki outfit bardziej na biało, taki elegancki. Do tego mam białą koszulę, ona jest w ogóle z lumpa. Chciałam koniecznie taką luźną koszulę, ale powiem Wam, że w sieciówkach trochę one były takie drogawe, więc postanowiłam, że jak znajdę w lumpie jakąś fajną, to kupię i ona jest naprawdę genialna, bo w ogóle mam wrażenie, że nie jest noszona. Wiadomo, teraz jest trochę pogięta, ale naprawdę jakościowo i w ogóle jakby jej stan, myślę, że to jest taka nówka sztuka. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale wolałabym, żeby była troszkę bardziej taka oversize, więc jak będę teraz w lumpie, to jeszcze zerknę, czy może jest jakaś taka większa. No i do tej koszuli dobrałam taki topik z Zary i do tego mam taki naszyjnik właśnie z muszelkami z Gdańska, naprawdę uwielbiam go. Strasznie mi się dobrze kojarzy i po prostu mega mi się podoba. A jeżeli chodzi o spód, to tutaj mam takie spodeneczki krótkie z New Yorkera, bardzo je lubię. Jak wiecie, ja strasznie długo szukałam krótkich spodenek na lato. No i znalazłam, słuchajcie, w New Yorkerze. W ogóle bym się tego nie spodziewała, ale naprawdę są fajne jakościowo. Taki bardzo ładny, jasny jeans, tutaj troszkę, wiecie, poprzecierane, jakieś takie dziurki. Naprawdę uważam, że całkiem taki fajny w porządku outfit, trochę elegancki, trochę taki na co dzień. No i lecimy dalej, tutaj w ogóle mam mój ulubiony zestaw rzeczy. I to jest kurtka również z Shein, naprawdę ją uwielbiam. Na chyba każdym pakowaniu jest ta kurtka, bo naprawdę ze mną jeździ wszędzie, pasuje do wszystkiego. Jest taka fajna, trochę czarna, poprzecierana, a pod spodem będzie taka braletka z Missguided, bardzo fajna. A jeżeli chodzi o spód, to właśnie mam spódniczkę ze Stradivariusa. Ma około chyba dwa lata, więc nie wiem, czy taką dostaniecie, tak samo ta braletka. Ale uważam, że ten zestawik naprawdę wygląda fajnie i możecie zobaczyć, jak wyglądają właśnie na Instagramie zdjęcia w tych ciuchach. I uważam, że właśnie tak w połączeniu wyglądają super. I jeszcze też biorę do tego zawsze ten naszyjnik z muszelkami i uważam, że wygląda to przegenialnie, tak właśnie słodko, uroczo. I mam oczywiście też przyszykowaną bieliznę. E, tutaj mam właśnie jeszcze taki t-shirt. Ja zawsze lubię spać w takim właśnie luźnym, większym t-shircie, mi się tak wtedy najlepiej śpi. Tu mam jeszcze staniczek z Calvina, biały, uwielbiam go. Zastanawiam się jeszcze nad białymi dresami z Nike, bo zawsze noszę je jakby w zestawie, ale w sumie nie wiem, czy się opłaca brać takie długie spodnie, ale no zobaczymy. A tam mam jeszcze taką dużą koszulkę z H and M-u. Myślę, że się przyda nawet tak, wiecie, żeby sobie założyć um, po domowemu jakby. I tu właśnie mam spodnie, to są te spodnie z Bershki, takie luźne, czarne. No bo jak widzicie, mam właśnie krótkie doły, więc zastanawiam się jeszcze nad, nie wiem, może jeansami, chociaż w sumie no ma być ładna pogoda, więc kurczę, ciężko, ciężko powiedzieć. Prawdopodobnie te czarne wezmę, jeżeli nie, bo one, wiecie, też ładnie się zwiną do walizy i jakby zajmują mało miejsca, więc pakuję to do walizki, zobaczę, jak to wygląda z miejscem i też jeszcze zorientuję się, co mi potrzeba. Dajcie mi koniecznie znać, jak wy się pakujecie, bo ja chyba pierwszy raz robiłam takie właśnie zestawy e, orientacyjnie, żeby spojrzeć, czy to pasuje, czy to wygląda fajnie i, i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie. Dobra, stwierdziłam, że zabezpieczę się i wezmę jeszcze coś cieplejszego i jest to właśnie ta bluza Nike. I jeszcze biorę tą kamizelkę i zaskoczę Was. <laughs> Powiem Wam, że ona jest z Shein, ale naprawdę E, szczerze mówiąc, ona jest identyczna jak te ze Stradivariusa, które były chyba, nie wiem, rok temu te kamizelki tak weszły, taki był szał. A z racji, że jedziemy autem, to nie ogranicza mnie ilość miejsca, więc e, taki jest plus. I jeszcze co do takich torebek, to biorę ze sobą moją klasyczną, e, ona jest Half Price'a, często pytacie o nią we vlogach, ale jak widzicie, co do jakości, nie wiem, czy w sumie to będzie widać na nagraniu, ale ten pasek już się robi taki e, żółty, więc średnio jakościowo i tutaj mi się strasznie pościerało ten zameczek, więc powoli rozglądam się za taką podobną, tylko po prostu z Guessa, bo ja bardzo lubię torebki z Guessa i właśnie chciałabym taką mniejszą, o taki rozmiar jak, jaki ma ta torebka. Jeszcze biorę taką torebkę, którą w sumie często na jakieś zakupy, do, wiecie, spożywcze zabieram ze sobą, czy to do Lidla, czy to do Rossmanna, po prostu żeby nie brać tych jednorazówek. I teraz przechodzimy do kosmetyków. Chyba wyjęłam właściwie większość, zdecydowaną większość. I ja zawsze zaczynam właśnie od tego, żeby tak wiecie, o niczym nie zapomnieć. Najpierw zaczynam właśnie od żelu do twarzy. Tutaj mamy jakiś żel do twarzy z od Fresha. Później mamy serum od Hello Body. Wszystko takie, wiecie, jak najmniejsze. Zawsze biorę kremik. Później mam z Bielendy, S P F X Revoxa. Następnie podkład. Biorę dwa podkłady Eveline i, i ten od Too Faced, bo po prostu mieszam oba, bo teraz mam samopalacz, więc potrzebuję takiego delikatnie ciemniejszego. Mam też właśnie taki korektor. Następnie mamy dwa pudry. Zastanawiam się, czy brać oba, czy ten z Wibo. Mam perfumy jeszcze. Do konturowania tu mam wszystko, tak jak wiecie. Zarówno, e, zarówno mam bronzer, jak i, jak i róż, jak i rozświetlacz. Tak więc tu mam takie combo. A jeżeli chodzi o brwi, to mam pomadę do brwi i również żel. Tu oba pędzelki, jeszcze taki żel do brwi utrwalający właśnie od Benefitu. E, tutaj mamy produkty do ust, czyli pomadka z Maybelline i dwie konturówki. I chyba jeszcze, wiecie co, gdzieś widziałam jeszcze... O właśnie, chciałam jeszcze taką od Sephory. Błyszczyk po prostu zwykły. E, pasta do zębów i tu słuchajcie, takie moje dwie nowości, które właściwie stosuję dwa miesiące. To była taka gąbeczka, ściereczka z kalendarza adwentowego z Sephory i zmywam nią podkład. I naprawdę całą twarz jakby myję i po prostu działa to tylko przy użyciu wody i naprawdę mega wam polecam, dlatego że nie trę twarzy już płynem do demakijażu i zdecydowanie mniej jakby zużyłam tego płynu. Naprawdę zobaczcie, ja już mam go chyba z drugi miesiąc, chyba od czerwca i naprawdę zobaczcie, jest, jest serio zmniejszone zużycie zdecydowanie, więc bardzo wam polecam takie gąbeczki.
Ściereczki właściwie, więc ją zabieram. I tu moja też nowość, czyli masaż do twarzy. Uwielbiam ten rytuał właśnie wieczorem, około dziesięć minut. Bardzo, bardzo lubię, szczególnie jak jestem jakaś popuchnięta. Chociaż powiem Wam, że teraz jak już się masuję regularnie, to naprawdę nie mam żadnej takiej opuchlizny po wstaniu. I jeżeli chodzi o kosmetyczki, to mam taką fajną marmurkową, a tutaj mam jeszcze na pędzle, ale to tak jak mówię, spakuję później, więc tak się prezentują moje kosmetyki, takie najpotrzebniejsze. Myślę, że na spokojnie mi e, jakby wszystko starczy. Jeszcze tu sobie ładnie ułożę, żebyście widzieli, jakie to są kosmetyki, żeby nie było pytań. To są takie też moje sprawdzone kosmetyki, których ja używam na co dzień i których używałam wcześniej. Wiecie, mam pewność, że po prostu nic, ani mnie nie zapchają, nic takiego. O, tu jeszcze zapomniałam wam pokazać, mam właśnie przylany płyn micelarny, to nie jest garniak, tylko właśnie ten z cienia. I jeszcze mam dezodorant w kulce? Nie w kulce, w takim sztyfcie, o, w sztyfcie. Dawka słodkości na dzisiaj, falon wycierający się o patyczki, takie, już wam pokazuję, jeżeli macie koty, to możecie kupić, to są takie jakby chyba z kocimiętką, jakieś takie naturalne, że koty mogą właśnie sobie podgryzać i falon się po prostu wyciera, tak się bawi, aż gryzie, naprawdę bardzo to jest śmieszne, a Kicia siedzi w walizce i obserwuje, o co mu chodzi. Kocimiętkę też lubi właśnie w sprayu, czy taką naturalną, yy, lubi, bardzo lubi właśnie tak, wiecie, się odprężyć, zrelaksować. No więc takie mega słodziutkie.
Ja tak naprawdę już mam wszystko popakowane. Parę rzeczy jeszcze popakować już do walizki, ale to po prostu poczekam już na Kacpra. Jak przyjedzie, żeby się dopakował, wtedy ja już się na spokojnie dopakuję. Jest po osiemnastej, więc powoli już będę kończyć tego vloga, bo jeszcze wiecie, chcę się umyć. No i tak naprawdę to tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Naprawdę mi się strasznie miło go nagrywało. Jakiś mam taki, wiecie, co dobry dzisiaj humor. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje i wpadajcie na mojego Instagrama, tam pewnie dowiecie się jako pierwsi, gdzie jesteśmy. No i oczywiście też czekajcie na vloga z wyjazdu, bo będę na pewno nagrywać. Tak więc buziaczki, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.